Dzień dobry, kochany YouTubie, dzień dobry, witam was serdecznie. I w sumie w taki nietypowy dzień, bo mamy dla was jest wtorek, dla mnie jest poniedziałek. Stwierdziłem, że wypuszczę odcinek we wtorek, ponieważ nie było go ani w piątek, ani w poniedziałek. Niestety nie wyszło mi tak, jak chciałem. Mam nadzieję, że jakoś to znieśliście dzielnie i jakoś wam to wynagradzam tym, że chociaż jest we wtorek. Postaram się od razu zrobić tak, żeby było też na środę, więc plan wielki, mam nadzieję, że ten wyjdzie chociaż. Dobra, lecimy dalej. Ty! Oni tacy rozmazani byli? Może tak było, dobra. Lecimy tam dalej. Za Fredem. W ogóle jak to wygląda sala cała, o kurde. Zdecydowanie inaczej.
Depulso! Depulso!
O, tutaj trzeba więcej osób.
Depulso!
Jak widzicie.
Życz mi szczęścia, Harry. Spróbuję zdobyć wszystkie 10 tarcz w zadaniu Carpe Retractum. Na pewno uzyskam wstęp do komnaty fasolek.
Pewnie tak. Dobra, czyli tu też jest komnata fasolek. Dobra, biegniemy sobie dalej. Ty coś sprzedajesz?
Hej, wy tam! Chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
O, też można u niego karty kupować. Beatrix Bloxham. Okej.
Dobra, biorę to.
Proszę bardzo, Harry.
Okej. Ale bez sensu, to pojedynczo mogę.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
O kurde, to już stówę kosztuje, ale kupimy sobie.
Świetnie, umowa stoi.
Na zdrowie, Harry, do zobaczenia!
No dobra. Dobra, idziemy dalej. Nagrywa się, nagrywa się wszystko, żeby nie było.
Alohomora.
Trochę ich tam zdobyłem, to sobie weźmiemy. O, jest, są... O kurde, ale... Okej, dziwnie to wygląda, to jest bardzo dziwnie to wygląda. Aha, dobra, nie będziemy skakać.
Alohomora.
Tutaj pewnie też będą fasolki, oczywiście, że będą fasolki. Dobra, lecimy dalej.
Hej, chcecie wiedzieć, gdzie warto poszperać? Rozejrzyjcie się po trzecim piętrze, tylko uważajcie na latające księgi.
O! Ty, to ciekawe.
Niech to Harry, słyszałam o dementorze w pociągu. Chyba nic ci się nie stało.
Okej, ty, podoba mi się to. A gdzie... To jest on? Chyba on. Tutaj coś jest.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Okej, dobra. Podoba mi się.
Depulso.
Podoba mi się to, jak oni gadają i jakby trochę, znaczy się podpowiadają. No, w sensie oni rozmawiają ze mną.
Mam nadzieję, że Fred jeszcze na nas czeka. Lepiej chodźmy od razu do sklepu.
Czekaj, on tutaj w ogóle polazł?
Alohomora.
Quidditch to najlepszy sport w świecie czarodziejów.
Alohomora.
To prawda.
Depulso. Depulso.
Dobra, no oni tutaj na pewno nie poszli. Przynajmniej sobie pozwiedzamy trochę szkołę. No ale tu pusto jest. Dobra. A, nie skaczemy, nie skaczemy, nie skaczemy, bo to tragicznie przeraża mnie skakanie w tej grze. Dobra. Chciałeś Wesleya? O, tu poszedł. Cześć, czy ja mogę iść normalnymi schodami? A co się stanie, jak wejdę na te schody? Gdzie one mnie zawiozą? Aha. Okej. Czyli mogę biec normalnie, a mogę biec... W sensie biec. Mogę iść trochę inaczej, dobra.
Alohomora.
Zdecydowanie dużo rzeczy do zrobienia, ale to będziemy sobie potem trochę więcej zwiedzać.
Profesor McGonagall, profesor Dumbledore!
Cieszę się, że czujesz się lepiej, Harry.
Dziękuję, profesorze.
Pewnie już wiesz. Dementorzy z Azkabanu przybyli do Hogwartu na polecenie Ministerstwa Magii.
Założę się, że Syriusz Black będzie trzymał się z dala od Hogwartu i dementorów.
Ruszcie się, George już czeka w sklepie. Za mną!
Okej, fajnie, profesor McGonagall też ma swój oryginalny głos. To spoko.
Depulso. Alohomora.
I w końcu te postacie wszystkie jakoś wyglądają ładnie.
Mam nadzieję, że Fred jeszcze na nas czeka. Lepiej chodźmy od razu do sklepu.
O, jeszcze raz trzeba. Nie mogę? To się zamkła. No dobra. Idziemy. Idę za tobą, Fred. Okej, a to jest to, że się będę mógł teleportować.
Alohomora.
Depulso!
Jestem ciekaw, czy będę mógł w inny sposób te fasolki tutaj.
Depulso! Depulso! Depulso!
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Spongi... Ale...
Okej.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Ja się nie spodziewałem, że to zadziała. Czekaj, mieliśmy iść do sklepu, a tu jest...
Fortuna Major. Depulso!
Bardzo fajnie, że w ogóle mogę sobie tak wejść do takiego tego. Do swojego domu. I... W sensie dormitorium swojego. I kurczę, mówią hasło. Czadzior. Dla mnie to jest świetne.
Do zobaczenia później. Właśnie sobie przypomniałam, że muszę o czymś powiedzieć profesor McGonagall.
Widzieliśmy ją przed chwilą dosłownie.
Ciekawe, o co chodzi.
No też jestem ciekawy. Idziemy z Wesleyem. No dobra.
Witaj, Harry. Witaj w naszym sklepie.
Wow! Patrzcie na te rzeczy!
Po prostu podejdź do przedmiotu, który cię interesuje.
Powiemy ci, co jest i co ile kosztuje.
Cześć, czadzior.
Niestety masz za mało dyniowych pasztecików, by to kupić.
A, bo oni kupują ten. Okej, spoko.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków. Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Ej, ale fajnie.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków.
Okej, dobra, to w tym...
A to, Harry, jest naprawdę znakomita czekolada przywracająca energię.
Nie, nie, dziękuję.
Nie, dzięki. Może później.
O, czadzior, co to jest? To pewnie będzie w kij roje.
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska. Damy ci ją za darmo, jeśli znajdziesz pozostałe karty z zestawu.
O, okej. No dobra, a to ja mam sobie coś tutaj kupić?
Niestety masz za mało dyniowych pasztecików, by to kupić.
Okej. No dobra, no ale to ja mam sobie coś kupić, czy mam sobie czegoś nie kupić, bo nie wiem.
Właśnie to dostaliśmy. Ładne, nie?
Okej, no to chociaż...
Dobra, biorę to.
Dobra, to co sobie chociaż kupimy?
Lepiej nie wypuszczaj tego z ręki, Harry. Wszyscy trzecioklasiści tego szukają.
O kurde, to kupię.
Świetnie, umowa stoi.
Pamiętaj, Harry, że potem mamy spotkać się z Hermioną na lekcji opieki nad magicznymi stworzeniami.
No to już idziemy właśnie. Ja już bym poszedł. No tam to będą mi tak drogie. No dobra.
Wpadaj, kiedy chcesz, Harry.
Spoko.
What?
O nie! Irytek!
To hell!
<laughs> Biedactwa, pękala i mądrala. Ha, nie znają haseł i nie mogą korzystać ze skrótów w portretach. O, patrzcie tu, mam hasła, są tu.
Jazda, Ron!
Ale oni go zmienili.
Możemy zdobyć tę kartkę.
Racja! Zaczarujmy go i pokażmy mu, gdzie jego miejsce!
Chodź tu, poltergajście!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Ugh. Rictus Sempra!
Auć!
Rictus Sempra!
Ale musimy we dwóch.
Auć!
Fortuna Major.
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Padaj, szmoter!
Motor, motor, diabła kumoter?
Rictus Sempra!
Było jakiś ten.
Pękala i mądrala, jeszcze się spotkamy.
Ale upuścił.
Znamy hasła!
Dalej, wypróbujmy je.
Bym się nie dziwił, jakby to był jakiś kit totalny.
Będą działać tylko na portretach z numerem piętra na górze?
Tak myślę, a tym powinniśmy wrócić do bocznej komnaty. Gwiazdeczka.
Wow!
Zaraz się zaczną zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami.
W tym roku będzie nas uczył Hagrid.
Czy któreś z was wie, którędy mamy iść?
Myślę, że zajęcia odbędą się na padoku.
Idziecie na zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami?
Ja też!
I on ma głos.
To świetnie, Neville. Pójdziemy razem.
Chodźcie za mną.
Matko, gdzie on za Nevillem? Neville coś wie.
Śmiertelne zagrożenie. Hato.
Aha.
Ecie pecie.
Ecie, pecie. Okej, to ciekawe. Myślałem, że... No dobra, no to trochę inaczej działa.
Alohomor.
No, pozbieramy, bo to jednak, kurde, się opłaca tutaj. Kartę sobie będą kupować. To wychodzimy.
Ta lekcja jest przy wybiegu. Tędy!
Dobrze! Idziemy za tobą w takim razie. Ale... Wow. No nie, jestem pod wrażeniem, jak to bardzo się w ogóle zmieniło.
Depulso.
Dalej, Harry! Chodźmy za Nevillem na padok hipogryfów.
Spongifus.
Ciele, nie mogę. Już idę. Dobra, biegniemy, gościu. Jeszcze będzie czas, żeby pozwiedzać. Na razie sobie zrobimy troszeczkę bardziej fabularny. I to jest ten most, tak? To ten chyba most, tylko że to chyba miało być... Powinien być widok na jakby całą dolinę, wodę, to wszystko, nie? Tak mi się przynajmniej kojarzy. O kurde, zniszczyliśmy go aż. No dobra, biegniemy dalej. Wow! Naprawdę jest... Ogromnie się to zmieniło. Tu jest Hagrida domek.
Hej, Harry!
Co tam? Co masz na sprzedaż?
Hej, wy tam chcecie kupić karty kolekcjonerskie?
Co tam masz? Crispin Krąg. Dobra, nie.
Chyba nie. Dzięki.
No ja chcę sobie zostawić ten hajs jakby.
Dobra, daj mi znać, jak tylko zmienisz zdanie.
No, spoko. Tam mnie coś irytuje, co to jest? Irytuje, interesuje. O, mogę sobie to tak znaleźć, o.
Lepiej chodźmy za Nevillem. Nie chcę spóźnić się na lekcję.
O, patrzcie. Są jakieś dynie. Okej, no na pewno jest większa interakcja z tym całym otoczeniem. Matko, ile ich jeszcze wyrośnie? Dobra, chyba wszystkie. A możemy wejść do tego? Nie, nie da się. Dobra. Idziemy za Nevillem.
Zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami są za tą bramą.
To jakiś wysyp chochlików.
Gdy już skończycie ganiać chochliki, możecie iść tędy na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami.
Okej, Neville.
Decyzja należy do ciebie, Harry. Możemy się trochę rozejrzeć lub iść za Nevillem na lekcję.
Ja bym się poszedł rozejrzeć. Chcę zobaczyć, co tam się dzieje. Dali mi jakiś wybór w tej grze.
Chochliki! Uch.
Ała! Zostaw mnie w spokoju!
Misja poboczna przecież!
Mamy tu atak chochlików.
Możemy jakoś pomóc?
Zaczarujcie studnię, żeby trochę skołować stado. Musicie działać razem, żeby się ich pozbyć. Jeśli nie pozbędziecie się chochlików za pierwszym razem, możecie próbować do woli. Karta kolekcjonerska za zniszczenie każdego roju chochlików. Jeżeli pokonacie całe stado, dostaniecie wszystkie karty z kompletu. Ale to nie jest wcale proste.
Ona mówi jak jakiś robot.
Depulso!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Nie, podoba mi się ta część.
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Naprawdę dobra robota. Prefekt mówi, że zgarniemy 5 kart, jeśli przepędzimy na dobre te chochliki.
Czyli 5 razy będziemy musieli z nimi walczyć. No dobra. No nie wyszło.
Depulso! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Okej, odcinek będzie nazwany chyba Walka z chochlikami.
Rictus Sempra! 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 Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Będziemy się tego się nauczymy w 3 sekundy.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
No, to nawet nie muszę tyle biegać.
Daliśmy im łupnia.
No dobra. Jeszcze 3 razy.
Depulso! Depulso!
Ale podoba mi się, że jest jakaś misja poboczna. Taka... Co jest?
Depulso! Depulso!
No, nie mogę.
Depulso!
O. Ale jest trochę jednak zepsute, że się nie za każdym razem działa tak jak powinno. No i Ron, uważaj.
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Ja już się nie mogę czary ognia w ogóle doczekać, bo jestem ciekaw, co tam się wydarzy. Jak będą rozwiązane te zadania w ogóle.
Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Tak ogólnie to mi się bardziej podoba na przykład niż grałem w Insygnię Śmierci. I to mi się dużo bardziej ta podoba część.
Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra! Wspaniały popis magii.
Też tak uważam. I to była czwarta? Teraz chyba jest piąta, nie?
Depulso!
Właśnie, nie wiem, jak mam tutaj się ustawić, żeby...
Depulso!
No.
Rictusempra!
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
A to jest takie... Niby coś pobocznego, ale 5 razy z nimi walczyć to jest też bez sensu.
Rictusempra! Rictusempra!
Fajnie, że dali coś nowego, ale...
Rictusempra!
Teraz muszę ściszyć dźwięki, bo mi po prostu głowa puchnie już. Jak jedno i to samo słyszę. Dobra, jesteś ostatnim. O nie, jeszcze trzecia fala. Dobra.
Rictusempra! Rictusempra! Rictusempra!
Rictusempra!
Rictusempra!
Ja dostałem ja.
Nieźle, Ron. Byłaś świetna, Hermiono.
Wszystkie były?
Depulso!
Jeszcze jedno? Okej, jeszcze jedno faktycznie. I to jest w ogóle życie ich. Wcześniej też było? Czy nie? Ej, ja będę musiał sobie na nagraniu ten, bo to jest... Nie no, kurde, dobra. Mam wrażenie, że tego nie było, ale mogłem nie zwrócić uwagi na to. Mam nadzieję, że nie robię tego na darmo. Już 20 minut odcinka, ja nic nie zrobiłem sensownego z fabułą. Dobra, jeszcze jedni wyskoczą. Dobra, dobrze, że mi pomagają chociaż. Ciekawe, co się stanie, jak na przykład któryś tam na przykład by umarł. O, dobra, jednak nie, teraz zniszczyłem.
Udało się!
Właśnie tak! Wynoście się i nie wracajcie! To było super!
Super, nie powiedziałbym, że jakiś super. Bo już mnie normalnie łeb boli od tego, no ale dobra, no. Misja poboczna jakieś 5 tych zdobytych. Okej, spoko.
Szybka teleportacja. No dobra, idziemy teraz na lekcję.
A, co to ma być?
Mam nadzieję, że Hagrid nie będzie chciał, byśmy tego dotykali. Ohydny stwór.
Witam na zajęciach z opieki nad magicznymi stworzeniami. Będę was uczył w tym semestrze. Chciałbym przedstawić wam hardodzioba. To hipogryf. Dziś nauczycie się go dosiadać. Ty pierwszy, Harry. Podejdź do hardodzioba, ukłoń się i czekaj.
Nie ukłonię się przed tą wstrętną bestią.
Witaj, hardodziobie. Dobry hipogryf.
Musisz przelecieć przez tyle pierścieni, by pobić rekord zapisany na liczniku.
O, cholipka.
Gdy będziesz gotów, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy, by dziobek wzbił się w powietrze.
O matko. Ej, wiecie co? To się steruje myszką i to w ogóle ani trochę nie jest łatwe.
Tak! O tak! O tak!
Czemu oni mają takie dziwne te dźwięki? Dobra, już pobiłem rekord. Jest dobrze. Ale kurde, to się ciężko się lata.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Dziwnie. Dobra, to ominąłem.
Zuch z ciebie, hardodziobie.
No. Zuch z ciebie. Dobra, udało się, dobra. Nie było takie trudne, ale nie fajnie się lata. Woo! Brawa dla mnie, że mi się udało.
Karta kolekcjonerska!
To było naprawdę coś, Harry. Wróć na wybieg, kiedy tylko zechcesz. Mam tu 5 różnych tras. Możesz na nich wygrać 5 fajowskich kart kolekcjonerskich.
Spoko.
Założę się, że tak naprawdę jesteś łagodny jak baranek. Co, bestio? Umieram!
<laughs> Pierdzieliło.
Patrzcie! Potwór mnie zabił!
Nie umierasz.
Myślicie, że się wyliżę? No jasne, pani Pomfrey potrafi w sekundę wyleczyć każdą ranę.
Na pewno Malfoy będzie chciał to jakoś wykorzystać.
Ale mu... O kurde.
Harry bardzo przejął się kłopotem Hagrida.
Ale mu łupnął z głowy.
Wiedząc, że Malfoy tylko udaje kontuzję, martwił się też losem Hardodzioba.
A gdzie poszła Hermiona? Zaraz zaczną się zajęcia z transmutacji.
Gotowi na lekcję?
Wszystko w porządku? Co się stało?
Jestem po prostu trochę zmęczona.
Chodźmy na pierwsze piętro, bo spóźnimy się na transmutację.
Możemy pójść skrótem przez portret.
Albo pójść naokoło schodami. Prowadź, Harry!
Dobra, pierwsze piętro, klasa transmutacji.
No.
Hadok.
Lecimy. Klasa transmutacji. No rozumiem, że tutaj. A, tu się kupuje u nich.
Myślę, że będziemy musieli kupić hasło od Freda i George'a, żeby dowiedzieć się, co jest za tym portretem.
Też jestem. Jestem ciekaw, co tam jest. Dziwo. Klasa transmutacji. To będzie gdzieś tutaj? O nie, znowu ten.
O, patrzcie, patrzcie! Mądrala, gangrena i pękala!
I Rytek.
Nie podoba mi się ta zbroja.
Zamknął nas w środku!
Pokonamy go, jeśli wspólnie rzucimy czar.
Ron, przygotuj się do rzucenia Carpe Retractum, gdy go złapiemy.
Ojej, troje wściekłych uczniaków.
Zwolnięty.
Rictusempra! Carpe Retractum!
Padaj, szmoter!
Co się wydarzyło? Dobra, zadaliśmy mu jakieś obrażenie.
Chyba stać cię na więcej.
Rictusempra!
Mądralo.
Carpe Retractum!
Przestańcie, ostrzegam!
Rictusempra!
Carpe
Kulki!
Chyba
Dobra, to nie są trudne te walki.
Carpe Retractum!
Właśnie tak, Ron! Wykończ go!
Rictusempra! Carpe Retractum!
Ała! Przebrzydli trzecioklasiści!
Byłeś genialny, Ron.
Łatwo jest być genialnym, kiedy się umiera ze strachu.
Lepiej pospieszmy się na zajęcia z transmutacji. Przez Irytka pewnie się spóźnimy.
Ja, oni chyba nie mrugają w ogóle. Zwróciłem uwagę, że oni chyba nie mrugają, a w poprzedniej części nawet mrugali. Tak mi się wydaje. Ile mamy? Mamy 27 minut.
Witam wszystkich na zajęciach z transmutacji. Jedno z najbardziej skomplikowanych zaklęć transmutujących umożliwia czarodziejowi stanie się animagiem. Animagowie potrafią zamieniać się w zwierzęta, a potem wrócić do swojej postaci. Dla przykładu...
Czemu ona nagle jest czarna?
Są jakieś pytania?
Profesor McGonagall, czy wilkołaki są animagami?
Nie, nie są. Animagowie przemieniają się, gdy zechcą. Wilkołaki nie panują nad przemianą. Dziś omówimy zaklęcia Draconifors i Lapifors. Panno Granger, proszę łaskawie przedstawić doświadczenie, które przygotowałam.
Ja? O tak!
Możesz zaczynać, panno Granger.
Panna Granger to przecież wiadomo, ona to tam no, idealnie wszystko zrobi.
Zacznijmy od zaklęcia Lapifors, panno Granger.
A więc Lapifors zamienia małe przedmioty w króliki.
Zgadza się, panno Granger? 5 punktów dla Gryffindoru. Znajdź figurkę królika i rzuć na nią Lapifors, aby zamieniła się w królika, którego możesz kontrolować.
Chodziur. Podoba mi się. To, co się tutaj dzieje, to mi się podoba strasznie. Tak cudo gra. Dobra, mamy 29 minutek, więc tutaj będziemy sobie kończyć. Jeśli się uda, i mam nadzieję, że się uda, będziemy widzieć się jeszcze w środę, więc trzymajcie kciuki, żeby się udało. A tymczasem ja was pozdrawiam. Trzymajcie się cieplutko w te mroźne dni, jak jest zimno szczególnie, polecam kakałko i herbatkę. To są najcudowniejsze rzeczy. Kocyk i jakiś film. Najlepiej Harry Potter oczywiście. Bez dwóch zdań. Okres zimowy się zbliża, więc zimowy to w sumie już jest. Tak? Czy nie? Nie, w grudniu jest pierwszy dzień zimy, nieważne. Ale zimowy się już zbliża, śnieg niedługo może spadnie. To Harry Potter to jest idealne. Dobrze. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.